Ja i Luluś mamy dla Was dobrą wiadomość. TerraShield absolutnie na pewno działa. Tutaj przerwałam sobie pracę w ogrodzie. Chcę Wam opowiedzieć, że naprawdę to, co Wam pisałam, sprawdziłam, bo kiedy to pisałam, to było jeszcze zimno, chodziliśmy grubo ubrani. Teraz chodzę tylko w japonkach, mam wielką trawę. Słuchajcie, <laughs> rośnie mi tutaj mnóstwo mleczy. Koty się do mnie łaszą jak szalone. Zaraz Wam powiem, co jest między innymi tego przyczyną. Buczy, moja jabłonka i wszystkie inne jakby chciały odfrunąć w kosmos, bo są na nich tysiące, po prostu miliony pszczół. Ale słuchajcie, TerraShield sprawia, że wszystkie owady trzymają się ode mnie z daleka. Trzymają się ode mnie komary z daleka, jeszcze ich jest bardzo niewiele, ale już są. Trzymają się przede wszystkim z daleka kleszcze i meszki, bo jest ich mnóstwo. Ja siedziałam wczoraj do wieczora w ogrodzie i miałam święty spokój. One latały, ja sobie wyrywałam chwasty i było naprawdę dobrze. <laughs> Natomiast słuchajcie, koty tę mieszankę też uwielbiają, bo jest w niej kocimiętka też. Właściwie najwięcej jest oleju z ylang-ylanga, który kochamy wszyscy. Po prostu kojący, przepiękny madagaskarski kwiat, ale jest też olej z drzewa nutka, z nasion tamanu. Jest jeszcze odrobina absolutu wanilii, który harmonizuje ten bukiet zapachowy. Pewnie dlatego mój mąż, jak powąchał, powiedział, że to mu pachnie budyniem. <laughs> Ale tak naprawdę jest to taki lekko cytrynowy zapach, bardzo przyjemny. Można sobie ten olejek albo rozcieńczyć nawet z jakimś hydrolatem i spryskiwać. Ja wybrałam akurat taki sposób, chociaż jest łatwiejszy, bo jest jeszcze w takim 30 ml spryskiwaczu bezpośrednim. Można też ubranie wtedy spryskiwać, bo on jest mniej tłusty. Więc jakiś kapelutek, można dzieciom, ja synkowi też spryskuję skarpetki takim właśnie mieszanką, którą sama zrobiłam, żeby mógł się w podtrawie też, wiecie, tarzać do woli, więc całe ubranko mu spryskuję. Ale jak na razie nic nas nie ugryzło, a do tej pory to tutaj mieliśmy udrękę <laughs> po prostu z owadami od momentu, jak tylko wychodziliśmy na słońce. Oprócz tego, a propos słońca, TerraShield również chroni, oczywiście w sposób umiarkowany, jest naturalnym filtrem przeciwsłonecznym. Nie jest to przewidziane do smażenia się na słońcu, ale ja póki co nie zaliczyłam jakiegoś poparzenia, a siedzę w ogrodzie cały czas. Jest co wyrywać, słuchajcie, bo wszystko rośnie <laughs> strasznie, ale cieszę się bardzo, bo kocham ogród i bardzo się też cieszę, że wszystkie owady się trzymają na odpowiednią odległość, więc idźcie w naturę, podziwiajcie to, co się dzieje. Popatrzcie, zawisła nade mną mucha i nie ma odwagi, po prostu no nie ma odwagi. No to jest właśnie to. <laughs> Słuchajcie, TerraShield pięknie pachnie i naprawdę jest naszym przyjacielem w wędrówkach w naturę.